Kurwa, zmiany w sześćdziesiątej minucie! Jak jest kurwa złego?
Stało się to stało, ale jeszcze jest walka do końca!
Pogoń Siedlce w tym sezonie idzie jak burza. Chyba z zewnątrz nikt się nie spodziewał, że ten sezon naprawdę może skończyć się awansem do pierwszej ligi. Tymczasem nic bardziej mylnego, bo w tej rundzie przegrali tylko z Zagłębiem Lubin ostatnio oraz K K S-em Kalisz i to są jedyne porażki na rundę wiosenną. Jeszcze jestem przed meczem i brakuje Pogoni tylko jednego punktu na zagwarantowanie sobie na dwie kolejki przed końcem sezonu awansu do Fortuna pierwszej ligi. W dzisiejszym meczu przeciwnik nie jest nie do przejścia, to jest drużyna z G K S-u Jastrzębie, którzy zajmują aktualnie szesnaste miejsce, ale też walczą o życie, no czyli przed spadkiem. Ale jeśli mam być szczery z wami, to jeszcze wróćmy na chwilę do Pogoni, bo dla mnie to jest taka trochę podróż sentymentalna. Pamiętam jak wczoraj, jak dziesięć lat temu tutaj Pogoń grała z Siarką Tarnobrzeg i wygrali wtedy trzy jeden, a ja nawet nagrałem jedną z bramek. Co ciekawe, z tamtego meczu aż pięć osób dalej działa w strukturach lub jest czynnymi piłkarzami.
Serce mocniej bije, nie?
No.
dziesięć lat minęło, możemy, możemy zrobić to samo, nie?
No. A jak wspominasz ten mecz?
Zacząłem go na ławce na pewno.
<laughs> To, to dobrze.
Wszedłem, wszedłem chyba w siedemdziesiątej minucie, ale jakby to mało ważne, nie? Najważniejsze jest to, jak się skończyło i miejmy nadzieję, dzisiaj będzie podobnie.
Miałeś jedną akcję, tylko ktoś ci zablokował.
Miałem, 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 miałem tak strzał i ktoś tam wyblokował, nie?
Mhm.
Ale tak jak mówię, najważniejszy jest cel.
Jak nie oglądałeś poprzedniego filmu, to serdecznie zapraszam, tam bardziej przybliżyłem historię Pogoni. I wiecie, dla mnie to jest na tyle podróż sentymentalna, że ja jako młody gówniarz Akademii e, pamiętam tamten awans i na szczęście mogę ten pokazać wam. I co ciekawe, w tym awansie bardzo dużo bierze udziału e, piłkarzy z tego regionu, więc no kogo lepiej nie podpytać, jak nie samego dyrektora sportowego.
Nie ukrywam, że to już od dłuższego czasu była taka polityka, żeby e, zawodnicy tutaj z Siedlec, z e, miasta, z regionu właśnie, tak jak powiedziałeś, e, byli, byli tutaj wiodącymi postaciami. No, jeżeli pytasz e, o wkład, no to nie sposób powiedzieć o Czarku Demianiuku, który jest takim ewidentnym liderem tego zespołu, e, ale też wielu młodych zawodników, których ten klub wprowadza, promuje i, i faktycznie tutaj ta e, ilość siedleckości w Siedlcach jest dosyć duża.
No i widzicie, nie zawsze trzeba szukać, e, jeździć po Polsce. Można w własnym regionie znaleźć rodzynków, które, którzy zagrają i będą walczyć o awans. Dodatkowo, e, jestem teraz ciekaw, jaka jest perspektywa do tego związku, bo jednak no, ucieka kolejny klub na ligę wyżej.
Wielkie wyróżnienie dla Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, bo będziemy mieli Jak się Polonia utrzyma, będziemy mieli cztery zespoły. Mam nadzieję, że Wisła Płock awansuje do Ekstraklasy, więc zostanie to, co jest teraz, czyli trzy zespoły w pierwszej lidze, tak? I sobie tego życzę, bo, bo fajnie jest, jak na Mazowszu w najwyższych klasach rozgrywkowych będziemy mieli bardzo dużo zespołów.
Dobra, teraz czas na creme de, de la creme, czyli kulisy awansu do pierwszej ligi. Żebym nie zapomniał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo to wiadomo jest film w trybie pay-per-view, w którym powiedzmy płacisz właśnie tymi gestami. No i Pogoń prowadzi jeden zero. Wydawało mi się, że bardziej z gry więcej okazji ma Jastrzębie, no ale to Pogoń prowadzi. Także pierwsza, po, pierwsza połowa pierwszej połowy, Pogoń w pierwszej lidze. Zobaczymy jak dalej. Koniec pierwszej połowy, więcej sytuacji miała G K S Jastrzębie, ale to Pogoń prowadzi, więc ma tak naprawdę już awans. Ale zobaczymy, co przyniesie druga połówka. Ja idę chyba coś zjem, bo troszkę zaczynam być głodny.
Nie odzywaj się, kurwa, trochę!
Co jest, kurwa? Kurwa, zmiany w sześćdziesiątej minucie do chuja! Jak jest kurwa dwa zero? Mówimy w sześćdziesiątej minucie! Kurwa!
Nie zwariujmy, nie zwariujmy.
Kurwa!
Dwa mecze mamy jeszcze.
Chodźcie kurwa do...
Zapominamy to dzisiaj! Wchodzicie do szatni z uśmiechem. Za zimny prysznic, jedziemy w sobotę grubo. My będziemy dawać z siebie wszystko. Zapomnijmy, dobra, macie jeszcze dwa mecze, ale chcemy, żebyście za tydzień przypieczętowali ten awans. Dzisiaj było blisko, kurwa, blisko, aż mi serce boli. Ale wierzę w was do końca. Dobra, panowie!
Złapcie się tam za jaja, kurwa!
Kurwa! Smutno głowa do góry! Mamy jeszcze jest mecz! Pogoń walcząca! Pogoń walcząca do końca! Pogoń walcząca! Pogoń walcząca do końca! Stało się to stało, ale jeszcze jest walka do końca! Okej? Zapomnijcie dzisiaj! Panowie, głowa do góry! Pogoń walcząca!
Było tak blisko. Usłyszałem kiedyś jedno stwierdzenie, które idealnie pasuje trochę do tego meczu, czyli oby się nie zesrać przed kiblem. I z tą puentą chcę zakończyć. Były rozmowy wychowawcze, ale zakończone miłymi e, też pokazaniem wsparcia przez kibiców. Także wydaje mi się, że ten awans przyjdzie. Jest odwleczony w czasie za tydzień na mecz z Chojniczanką. A ja wracam montować, bo jak obiecałem, że o ósmej będą, tak będą, ale nie taki chciałem kulis. Kurwa, nie taki.